Czy wiecie o tym, że nasze życie można modelować? Że tylko od nas zależy, co z nim zrobimy? Kiedy poczułam, że perfekcjonizm nie jest dla mnie najważniejszą wartością, zrozumiałam, że mogę zrobić wszystko, na czym mi zależy. Wszystko to, co robię, robię najlepiej, jak potrafię w danym momencie. To, co ze mnie wypływa, nie musi być idealne. Nie musi być perfekcyjne. Zanim to zrozumiałam i kierował mną perfekcjonizm, wiele pomysłów, które się we mnie rodziły, nie ujrzało światła dziennego przez obawę, że nie będą zrealizowane perfekcyjnie. No ale dlaczego ja tyle mówię o tym perfekcjonizmie? Dlatego, że ja nie chcę nikogo namawiać do perfekcjonizmu językowego. Chodzi mi tylko o to, aby otworzyć się na myślenie o tym, że można mówić pięknie po polsku. Trochę mnie to teraz dziwi, ale też mam kilka takich słów, które kiedyś wypowiadałam inaczej. Na przykład wziąć. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce nie wiedziałam, że tak się nie mówi. I nie pamiętam, żeby w szkole ktokolwiek zwrócił mi na to uwagę. Oczywiście poprawna forma tego wyrazu nie uwzględnia głoski ś, czyli mówimy wziąć. Na przykład chcę wziąć farbę. Na przykład jeszcze zupełnie niedawno mówiłam ukrój mi kawałek chleba zamiast ukrój. Teraz zdecydowanie wybieram poprawną formę ukrój mi kawałek chleba. Dziwię się tylko, że to trwało tak długo. Mówiłam też kilka razy pod rząd zamiast poprawnie kilka razy z rzędu. Albo w cudzysłowiu zamiast w cudzysłowie. Te przykłady są co prawda z innej kategorii, ale jak już robię taki językowy coming out, to chciałabym się oczyścić ze wszystkiego. Mam też takie słowo, z którego poprawną wymową no jakoś tak nie mogę się pogodzić i buntuję się za każdym razem, kiedy je wymawiam. To słowo to papryka. No jakoś nie brzmi mi z tym pa na początku.
Wyraz papryka jest zapożyczeniem z języka węgierskiego, który każe akcentować każdy wyraz na pierwszą sylabę. Tak się składa, że pierwsza sylaba słowa papryka to jednocześnie jego trzecia sylaba od końca. Dlatego niektórzy uważają, że wyraz pochodzi z łaciny. Ale nie. Wyraz papryka jest zapożyczeniem z języka węgierskiego. Co prawda z węgierskim Polacy są osłuchani. Wiadomo. Vihar volt, tudja, vihar, az Oslo, ledut. Nincs semmi kapcsolásunk. Warszawa, nincs Warszaw. Pamiętacie, nie? W każdym razie wybierzcie sami, jak chcecie mówić, ale poprawnie to słowo brzmi papryka. Ale żeby jakoś tak bardziej twórczo zakończyć ten odcinek, postanowiłam przedstawić melorecytację w dwóch wersjach. Wersja niepoprawna i wersja poprawna. Lub odwrotnie. Sami ocencie, która brzmi lepiej. A! Brokatu zapomniałam. To jeszcze tylko brokat i lecę po gitarę. Ziajany Zdzisław biegł co tchu przed siebie. Kilka minut wcześniej zerwał się z łóżka, bo popełnił głupstwo i nie włączył budzika. Wychodząc z domu, pochycił jabłko. To dziwne, bo Zdzisław jabłek nie jadł. Z jabłkiem w kieszeni biegł Zdzisław przed siebie 500 na godzinę. Prawie jakby leciał. Z kieszeni wypadł mu cukierek. Nikt, nikt, nikt nie mógł go powstrzymać. Nikogo nie chciał słuchać. Zwolnił, dopiero gdy znalazł się przed sklepem, w którym ostatnio wydał 500 złotych na łóżko, z którego przed chwilą się zerwał. W ogóle, czasem Zdzisław lubił zaszaleć, lubił wydawać pieniądze, ale nic nigdy nie mówił o tym matce. Raz kupił łódkę, raz słup soli w kopalni, lecz teraz przed sklepem, w którym kupił łóżko, stał z zamiarem wejścia do środka.
By gdy już wreszcie znajdzie się w jego wnętrzu, kilka słów rzucić i wyrazić swe rozczarowanie, że na łóżku nowym za bardzo się wysypia, tak bardzo, że rano wstać z niego nie może i do pracy się spóźnia. Ach, ten Zdzisław, ach, ten Zdzisław wiecznie niezadowolony. Ale ogólnie to dobry z niego człowiek. A sprzedawca był bezczelny i głuchy na potok jego słów, a Zdzisław był zdziwiony, że nikt go nie chciał słuchać. Stwierdził, że zamknie ten rozdział i taka mu myśl przyszła. Co prawda dziś nie jest tłusty czwartek, ale zje sobie pączka. Och, Zdzisław, och, Zdzisław jest mistrzem w poprawianiu sobie nastroju. Posłucha swego serca i wszystko będzie dobrze. I na koniec ballada o Zdzisławie w miarę poprawnie. Zziajany Zdzisław biegł co tchu przed siebie. Kilka minut wcześniej zerwał się z łóżka, bo popełnił głupstwo i nie włączył budzika. Wychodząc z domu pochwycił jabłko. To dziwne, bo Zdzisław jabłek nie jadł. Z jabłkiem w kieszeni biegł Zdzisław przed siebie, 500 na godzinę, prawie jakby leciał. Z kieszeni wypadł mu cukierek. Nikt nie mógł go powstrzymać, nikogo nie chciał słuchać. Zwolnił dopiero gdy znalazł się przed sklepem, w którym ostatnio wydał 500 złotych na łóżko, z którego przed chwilą się zerwał. W ogóle czasem Zdzisław lubił zaszaleć, lubił wydawać pieniądze, ale nigdy nic o tym nie mówił matce. Raz kupił łódkę, raz słup soli w kopalni, lecz teraz przed sklepem, w którym kupił łóżko, stał z zamiarem wejścia do środka, by gdy już wreszcie znajdzie się w jego wnętrzu, kilka słów rzucić i wyrazić swe rozczarowanie, że na łóżku nowym za bardzo się wysypia, tak bardzo, że rano wstać z niego nie może i do pracy się spóźnia. Ach, ten Zdzisław, wiecznie niezadowolony. Ale ogólnie dobry z niego człowiek. A sprzedawca był bezczelny i głuchy na potok jego słów. A Zdzisław był zdziwiony, że nikt go nie chciał słuchać. Stwierdził, że zamknie ten rozdział. I taka mu myśl przeszła. Co prawda dziś nie jest tłusty czwartek, ale zje sobie pączka. Zdzisław jest mistrzem w poprawianiu sobie nastroju. Posłucha swego serca i wszystko będzie dobrze.